Dzisiaj jest drugi odcinek naszego eksperymentu ze skaczącym jajkiem. Minęły już 24 godziny moczenia jajka w ocecie. O, tak wygląda. Teraz, żeby Wam udowodnić, biorę szklankę i trzymając jajko wylewam ocet. Teraz jajko tu, szklankę do mycia i mamy jajko. Teraz trzeba odkręcić wodę i przemyć to jajko. Ok. I zakręcamy wodę. Efekty są takie. Skaczące jajko. Po prostu o kurczę. No trudno, ale dwa razy skakało. Cześć.